Nie do zatrzymania, jak rozpędzone kule. Jak leci z nami, unieś obie ręce w górę. Tak. Zaciśnij mocno piąchy, jeśli w sercu masz siłę ognia, spokój wody, równoważy w nas.
Kurwa, znalazłem katanę. Szedłem po prostu przed siebie, dosłownie centralnie zaraz wam pokażę, gdzie skończyłem poprzedni odcinek. Zszedłem tam na dół, nie po prostu, nie zszedłem na dół, tylko po prostu poszedłem prosto. I kurwa, znalazłem katanę. Ile zegarków. Od razu sobie zmajstrujemy bombę. No bo jak mamy zegarki, to przecież nie będę marnował mie- w sensie nie będę zostawiał zegarków. Tylko jak już mogę, no to sobie zrobię. Tu widzę, że jeszcze jedną mogę. Dobra. No nie spodziewałem się tego. To jeszcze mogę chyba jedną zrobić. Cyk i cyk. Jeszcze jedną. Zegarek, pieniądze, taśma. Czekaj, alkohol, taśma, zegarek, pieniądze. Co jeszcze? Co pominąłem? Chyba jeszcze chyba nie mogę mieć więcej. No dobra. Nie ukrywam, że przecież zajebiście, bo tego to chciałem. Chciałem sobie znaleźć katanę. To sobie ją tutaj oznaczę. Od razu na złoto, że tutaj się mieści katana. Ale czekaj, to jak tu się mieści katana, gdzieś powinna być jeszcze chyba latarka? Czy mi się zdaje?
Ile tych mirind mamy? No to dobra. To w końcu są jakieś wyrównane szanse. W sensie mam katanę. O właśnie. O to chodziło i mamy latarkę. No kurwa, no to po prostu przecież poezja. A teraz już pokazuję, jak się tutaj dostałem. Ten stąd, z tego miejsca. Szedłem sobie tędy. Cały czas prosto. W sensie cały czas w dół. Caluteńki czas w dół. Po prostu, nie? Caluteńki czas w dół. No to mi też odnowiło. Czekaj, to poszedłem w złym kierunku. To jak masz stąd? Kurwa. Tu? Tak. I tu jest zejście na dół. Tam jest po katanę droga. Tam. A tu jest zejście na dół. Więc se schodzisz na dół. Zbierasz se te pierdoły, szmaty, te chuje muje, co tu były. Wychodzisz se tędy. I zapierdalasz kulturalnie, jesteś centralnie przed kataną. Znaczy masz zejście przed kataną. Także no, po prostu bajka. Teraz mogę ścisnąć przecież. Chyba już nie ma lepszej broni niż katana. Tam chyba piła mechaniczna czy coś, ale to tam chuj. Dobra, no, no ja się cieszę jak najbardziej. Udało mi się znaleźć katankę. Nie taki był plan, no ale jak się udało, przecież nie pogardzę. No i zajebiście. No i jesteśmy tu. W takim miejscu jest katana. Jeśli to jest komuś znane, jakby sobie chciał wiedzieć. Haha. No po prostu bosko. Dobra, to teraz tylko zapierdalamy do domu, żeby zapisać. I nic więcej nas już nie interesuje. Ewentualnie ten królik. I ten lizard.
Ale to szczegóły. No to dobra, odcineczek fajnie zaczęty. Znaleźliśmy lizard... Eh, bla bla bla. Odcineczek fajnie zaczęty. Udało się znaleźć katanę. Muszę sobie ją od razu przypisać do plecaka. Żeby nie było. No dawaj, dawaj, dawaj. Ej. E, łuk jest potrzebny, siekiera jest potrzebna, ulepszona dzida. Siekiera własnej roboty już mi nie jest potrzebna. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka i czwóreczka. Dobra, całkiem zajebiście. To ja daleko dość musiałem być, że... Kurwa, albo ślepy byłem, że nie widziałem tej japy tutaj przed moim domem? Czy to jest przed moim domem, czy gdzie ja jestem? Mamy już dwie jaskinie zbadane. Teraz tylko właśnie, żeby mnie nic nie dorwało po drodze. I będę szczęśliwy. Tylko właśnie nie wiem, kurwa, jak mam daleko do domu. Ty, to jest już tutaj. To ja dość blisko miałem do tej katany, muszę przyznać. Cały czas, że tak powiem, pod nosem. No, no coś bez przesady pod nosem. Ale zajebiście się cieszę, że ją mam. Bo tak jak już mówię, teraz to się można z tymi potworami tam cackać. Nie będą mi sprawiały jakiegoś tam większego problemu. Muszę sobie zrobić szafkę jeszcze na materiały wybuchowe, bo na dynamity widzicie, że mam. Na mirindy mam. Mirindy mam dwie szafy. Tu będą leki przeciwbólowe. O! Na razie nie będą. Muszę sobie to powykańczać. Czyli mianowicie muszę zrobić... Ile mam żywicy? dwadzieścia, bardzo ładnie. Muszę zrobić kolejne szafy, bo mi są potrzebne. Czekaj, czekaj, czekaj. Potrzebne mi też będzie pole. Ale dobra. To tego już nie zrobię tutaj. Tutaj mamy wszystko. Tak, cały regał batonów, cały regał mirind, cały regał alkoholi, mirind i środków przeciwbólowych.
Dobra. I teraz od razu, momentalnie, najważniejsze, nie wiem czemu tego jeszcze nie zrobiłem. Tak, zapisz mi to momentalnie. To jest tak teraz ważny save. Bo grałem wczoraj, przyznaję się. Grałem wczoraj to dość sporo. Kurwa, nagle zgasnął mi The Forest. Mówię, no ja pierdolę. Przypał. No i co zrobił? Co to takie jakieś kurwa spróchniałe? Dobra, no i w międzyczasie... Ale ją zamy... Dlatego fajna jest ta katanka. I co ja to mówiłem, że grałem. Tu mam wybudowany. Tu mam wybudowany. Tu mam wybudowany. Ten mam wybudowany. Ten też. Ten też. Tu potrzebuję co? Pięciu kłód. Tą siekierą to powiem wam, naprawdę tak to drzewo leci, że aż przyjemnie coś się buduje. Dosłownie parę dupnięć i ten. I drzewo jest yy, rozjebane. Więc naprawdę polecam tą siekierkę każdemu. Tą czarną. Myślałem, że będzie gorsza, ona jest zajebista. Jedna gdzieś tu kłoda jeszcze leży duża? Czy była czwórka? Kurwa, chyba czwórka. No dobra, trudno. Co to kurwa? Spindra się po drzewie, tam kanibal jebany. Widzę cię, ty kurwo. Ciekawe jakim się... O cię kurwa. Matka przyszła. Gdzie ona jest? Będzie przypał. Ewakuacja do innego domu. Znaczy do innego domu. Mam zrobioną awaryjną drugą bazę. Miałem. Aha. Nie wiem, czy się zapis... A, dobra, zapisało się. Mam zrobioną awaryjną drugą bazę. Tutaj. W razie W.
Dobra, no i tak wygląda mniej więcej. Tylko sobie jeszcze, że tak powiem, powykaszam pod kosiareczką. Tak mniej więcej wygląda moja druga, y, mój drugi domek. Tutaj mam wszystko, tu mam wszystko. Dupę co prawda nie urywa, wiecie, ale no jest sobie. Nie no, nogę to raczej nie. No, także jak mówiłem, dupę nie urywa, ale jest. Bo tak jak mówię, tam mnie tam zaatakują, to no przejebane jest się obronić czy coś. Ale tak jak mówię, potrzebowałem tutaj tego, bo chciałbym sobie zrobić, chciałbym sobie zrobić właśnie farmę. W końcu jakąś. Dlatego będę potrzebował ilu kłód? Nie wiem ilu. Ale tak mówię, teraz się fajnie dupie to drzewo szybciutko. Więc jest spoko. Nie wiem, ile mi tam trzeba będzie na to. Zaraz zobaczymy. Żeby skończyć wszystko, potrzebuję dziewięćdziesiąt sześć kłód. Trochę jest. Czy to był potwór? Ile potrzeba? Cztery? O kurwa, nawet dwa! A kurwa! Dobrze, że się zbugowałem, bo by mnie zabiła chyba. Wezmę sobie z niej, zarzucę pancerz. Mogę katanę podpalić? Nie mogę. Zatruć mogę, no nie? Jakoś się ją zatruwało. No właśnie. Ale apteczkę by mi też pasowało. Kurwa.
Ciekawe, czy się uda ją zabić? Nie ginie. Nie chcę cipa zginąć. Czym ty jesteś, kurwo? Mam cię. Padła. Yeah, boy. He. No to jak ja kozak chyba jestem. <laughs> Poposadzałem sobie wszystko, co mogłem. Zapiszę sobie aż grę, bo przecież wygrałem pojedynek z tym skurwysynem, nie? Idę po tę resztę kłód, żeby mi nie zniknęły. Mam nadzieję, że się teraz chociaż trochę wystraszą. Nie będą tak kozaczyć. Chociaż wątpię. Ale nadzieja matką głupich, nie? Dobra, tu już chyba nic nie ma kłód. Dobra, chuj. Ja sobie giereczkę zapisuję. I kończę na dzisiaj, bo powiem wam, no na dzisiaj już za dużo wrażeń. Także widzimy się w kolejnym odcineczku. No. Widzimy się w kolejnym odcineczku.